Cześć! Honor 4C, którego trzymam aktualnie w rękach, dostępny jest na polskim rynku od mniej więcej kilku tygodni. Jest jedną z najnowszych propozycji marki Huawei. Urządzenie to kosztuje 669 zł. Co otrzymujemy w tej cenie? Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że Honor 4C jest bezpośrednim następcą Honora 3C, który mi osobiście pod względem wizualnym nie przypadł do gustu. Mieliśmy tam do czynienia z plastikiem, który był dość słabej jakości, ale przede wszystkim irytowało mnie to, że był śliski i błyszczący. W przypadku Honora 4C, który jest bezpośrednim również bratem, tyle że mniejszym, Honora 4X, mamy bardziej stonowaną obudowę. Ta klapka jest przede wszystkim matowa, no i ma ten taki honorowy, charakterystyczny dla właśnie na przykład modelu 4X wzór z tyłu, dzięki czemu też mamy bardzo fajne wrażenie, jeśli chodzi o dotyk tylnej klapki. Jak wspomniałem, jest to mniejszy brat Honora 4X. Różni się pod względem wyłącznie wagi i wymiarów, no ale to jest chyba oczywiste. Różni się też przekątną ekranu, tam mamy 5,5 cala, tutaj mamy 5 cali. No i akumulatorem, pojemność w 4X to jest 3000 mAh, tutaj mamy 2550 mAh. Spójrzmy, co znajduje się pod obudową, bo jest ona oczywiście demontowalna. Nie ma, jak widzicie, na krawędzi tutaj nigdzie dedykowanego takiego miejsca, żeby móc podważyć klapkę i dostać się do środka, ale wystarczy, że podważymy ją w którymkolwiek miejscu dogodnym dla nas, czyli najlepiej na rogach. To, co może nas tutaj dość negatywnie zaskoczyć, to jest fakt, że mimo demontowalnej tej tylnej klapki nie możemy samemu wymienić akumulatora, więc jeżeli padnie, wymieni nam tylko i wyłącznie serwis. Pod obudową mamy głośnik. Głośnik jest niewielki. Jakość wydobywającego się z niego dźwięku nie jest najlepsza, nie jest też jakoś strasznie beznadziejna. Natomiast przede wszystkim trzeba zauważyć, że jest ten dźwięk taki charakterystycznie metaliczny, więc jeżeli ktoś jest audiofilem, no to raczej go to nie będzie satysfakcjonowało. A sama jej głośność to jest około 65 dB. A jak widzicie, mamy dwa sloty kart SIM, są to dokładnie standardy micro SIM. Mamy też slot kart microSD. MicroSD obsługuje kartę o pojemności maksymalnej 32 GB. Niestety większe 64 czy też 128 nie są obsługiwane. Nie mamy możliwości przenoszenia aplikacji i gier na kartę pamięci, mamy jedynie możliwość przenoszenia danych aplikacji. To niestety nie jest to samo, szkoda.
Dwa sloty kart micro SIM, to oznacza, że mamy do czynienia z dual SIM-em. Jest to dual SIM w standardzie standby. To oznacza, że obie karty są aktywne do momentu, w którym na jednej z kart otrzymamy powiadomienie o połączeniu przychodzącym i je odbierzemy. Czyli jeżeli rozmawiamy z karty SIM 1, karta SIM 2 przestaje być na ten czas aktywna. Jeśli chodzi o obiektyw aparatu, znajduje się on w miejscu dość niekomfortowym, bo często zdarza się, że robiąc zdjęcia po prostu zasłaniamy obiektyw palcem, no i ten palec automatycznie ląduje nam w kadrze, co jest niezbyt fajne, ale kwestia przyzwyczajenia i już po jakimś czasie jesteśmy w stanie się faktycznie przyzwyczaić, że ten palec nie może znajdować się w okolicy obiektywu. Obiektyw aparatu ma 13 megapikseli, mamy tutaj diodę doświetlającą i muszę przyznać, że jeśli chodzi o jakość zdjęć, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. W recenzji tekstowej, która pojawi się dziś, czyli w niedzielę na tabletowo, będziecie mogli zobaczyć również porównanie zdjęć, może dość szalone, ale z wyższą półką cenową, czyli z Honorem 6 Plus, z Samsungiem Galaxy S6 i Huawei'em P8. Zapraszam. Jeśli chodzi o prawą krawędź, mamy przyciski do regulacji głośności i włącznik. Na dole mamy port microUSB, do którego możemy podłączyć wszelkiego rodzaju akcesoria peryferyjne, czyli myszkę, klawiaturę, a także pendrive'a. Mamy też mikrofon. Lewa krawędź jest pusta. U góry 3,5 mm jack audio, który zapewnia nam całkiem niezłą jakość audio, jeśli chodzi o słuchawki. Nie wspomniałam, że obudowa poza tym plastikiem wykonana jest jeszcze też z plastiku, owszem, ale imitującego chrom. Jest to ta właśnie srebrna ramka ciągnąca się dookoła wszystkich krawędzi. Z przodu mamy u góry obiektyw kamerki, głośnik do połączeń telefonicznych i czujnik światła. Natomiast na dole mamy trzy przyciski systemowe. Jest to wstecz, home z dłuższym przytrzymaniem, który przechodzi nam do Google Now. No i mamy otwarte aplikacje, a właściwie menu i otwarte aplikacje. Menu i otwarte aplikacje po dłuższym przytrzymaniu. I nam tutaj zamyka za pomocą jednego przeciągnięcia palcem. Na ekranie, jak możecie zauważyć, jest folia. Ta folia jest fabrycznie założona i co ciekawe, trudno jej się pozbyć. Próbowałam, zresztą te próby są chyba widoczne, no ale nie udało się. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Natomiast jest ona na pewno o tyle fajna, że chroni nam ekran przed wszelkiego rodzaju zarysowaniami. I faktycznie chroni, bo znalazłam na tej właśnie folii jedną ryskę taką dość poważną, która normalnie byłaby już na ekranie.
Rzeczą, która wpada w oko, gdy pierwszy raz spojrzymy na Honora 4C, jest fakt, że praktycznie nie widać w nim ramek. No niestety jest to złudne wrażenie, bo jak włączymy ekran, jak go podświetlimy, to okazuje się, że nagle przy lewej i prawej krawędzi te ramki są dość spore. Jak możecie zauważyć, przestrzeń pod i nad ekranem również nie należy do najmniejszych, ale ta przynajmniej została odpowiednio zagospodarowana. Mamy oczywiście do czynienia z telefonem z Androidem z nakładką Huawei'a, czyli z Emotion, która nam tutaj umożliwia przejście do czterech aplikacji bezpośrednio z właśnie ekranu blokady. Jest to rejestrator dźwięku, czyli dyktafon, kalkulator, latarka oraz aparat. Za każdym razem, gdy wchodzimy na ekran blokady, możemy zmieniać sobie tapetę i ta tapeta też zmienia nam się sama automatycznie za każdym razem, gdy chcemy odblokować ekran. Co ważne i pewnie będziecie się o to pytać, mamy tutaj gest wybudzania telefonu podwójnym tapnięciem, ale zapomniałam o tym, że przywracałam ustawienia fabryczne i nie włączyłam tej opcji. To już nadrabiam. Sterowanie ruchem i mamy tutaj podwójne dotknięcie, żeby nie było, że było włączone, bo nie było. I już Wam pokazuję, że to działa jak najbardziej. No ale skoro już byliśmy w ustawieniach, muszę Wam wytłumaczyć, dlaczego przywracałam ustawienia fabryczne. Ano dlatego, żeby zobaczyć, ile pamięci dla użytkownika zostaje po pierwszym uruchomieniu. Nie sugerujcie się tym, że jest tu wolne 863 mega, bo chodziło mi o to, żeby zobaczyć i pierwszy screen, jaki zrobiłam po przywróceniu ustawień fabrycznych, to był ten. Przypomnę, że urządzenie ma po wyjęciu z pudełka teoretycznie 8 GB pamięci. Dla użytkownika teoretycznie zostaje, jak widzicie na załączonym obrazku, 3,65 GB, z czego tak naprawdę do naszej dyspozycji jest 3,33. To jest strasznie mało. Ponad połowa miejsca, które teoretycznie mamy do dyspozycji, przechodzi na system i aplikacje. Tych aplikacji wcale tutaj nie ma dużo znowu jakoś strasznie. Część z nich możemy usunąć. Natomiast no, jest to dość irytujące, że z 8 giga do dyspozycji mamy 3,33. To jest jakby nic. Zainstalujemy kilka aplikacji i zaraz nam się to miejsce niestety zapełnia. Zrobimy kilka zdjęć i znów tego miejsca nie będziemy mieć. No jest to straszne i to jest jedna z podstawowych wad tego telefonu. Jeśli chodzi o wnętrze telefonu, no to mamy tutaj przede wszystkim Androida w wersji 4.4.2 z nakładką producenta Emotion 3.0. Mamy ośmiordzeniowy procesor Kirin 620 o częstotliwości taktowania 1,2 GHz.
Wspomagane to wszystko jest przez 2 GB pamięci operacyjnej RAM. Jeśli chodzi o działanie, tutaj nie mam większych zastrzeżeń, tutaj wszystko działa tak jak powinno. Z rzeczy, do których się przyczepię, to jest tylko fakt, że czasami zdarza się, że jak otwieram belkę systemową z góry, to zanim się pojawiają te ikony, wszystkie skróty do najważniejszych funkcji telefonu, zdarza się, że po prostu jest tu biała plama, czyli biała plansza i chwilę mija, zanim te ikony się pokażą. A tak, tutaj naprawdę nie mogę mieć większych zastrzeżeń do działania. Ekran ma przekątną 5 cali, rozdzielczość HD, czyli 1280 na 720 pikseli. Tutaj naprawdę nie można mieć większych zastrzeżeń do rozdzielczości, bo jest ona standardowa jak na właśnie 5-calowy ekran, zwłaszcza w przypadku urządzeń ze średniej półki. HD zresztą całkowicie wystarcza na tego typu urządzeniu. Ekran, co trzeba wspomnieć i co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, ma bardzo wysoką jasność maksymalną. Może pomiar tego nie wykazał, bo 400 nitów w pomiarze to jest w miarę standardowa wartość i wcale nie musi się charakteryzować świetną widocznością w słońcu, ale moje doświadczenie pokazało, że naprawdę Honor 4C w słoneczne dni sprawdza się naprawdę świetnie. Jestem pod tym względem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że tak tanie urządzenie, przypomnę, że kosztuje 669 zł, może oferować tak dobry ekran pod tym względem. Jeśli oczywiście mamy do czynienia ze smartfonem Huawei'a, trzeba pamiętać o tym, że w ustawieniach mamy w wyświetlaczu możliwość zmiany temperatury barwowej. I jeżeli chcemy, możemy sprawić, by te kolory wyświetlane przez ekran były bardziej zimne lub bardziej ciepłe. W zależności od naszych preferencji możemy to modyfikować i to jest bardzo fajna opcja. Jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj akumulator o pojemności 2550 mAh. No i muszę Wam przyznać, że jestem zawiedziona, jeśli chodzi o czas pracy. Dlaczego? Ano dlatego, że średnio wytrzymuje cały dzień, ale na włączonym ekranie z jasnością automatyczną lub zbliżoną do połowy wartości wytrzymuje na włączonym ekranie około 2 godzin. Godzina 50 to jest standard. No to jest dość mało, nie uważacie? A no właśnie. Jeśli chodzi o pozostałe minusy, to nie wspomniałam Wam jeszcze o tym, że przyciski pod ekranem są niepodświetlane. Więc korzystając w nocy z telefonu, może się zdarzyć, że będziecie mieli problemy z trafieniem w te przyciski. Oczywiście, jeżeli nauczycie się, że każdy z nich jest akurat w tym obszarze, a nie w innym, większych problemów nie ma, ale mimo wszystko ja wolę, gdy przyciski pod ekranem są podświetlane. No oprócz tego mamy 3G.
Dobrze słyszycie, nie mamy tutaj LTE, mamy 3G. Dlaczego? No, dlatego, żeby zmniejszyć cenę końcową produktu. Szkoda tylko, że zrezygnowano akurat z 3G, bo LTE by się tutaj przydało. No, ale oczywiście nie można mieć wszystkiego. No jeszcze kolejna kwestia, nie wiadomo kiedy i czy w ogóle Honor 4C otrzyma aktualizację do Lollipopa. Jeśli chodzi o plusy tego produktu, jest ich naprawdę sporo. Przede wszystkim jasność ekranu, o którym wspomniałam, aparat, który jest naprawdę dobry jak w urządzeniu za te pieniądze. Tutaj nie można mieć większych zastrzeżeń co do tego. Mamy czujnik światła, mamy diodę powiadamiającą, co też rzadko się dość zdarza w telefonach z tej półki cenowej. Mamy też dual SIM, radio, co też trzeba wspomnieć, mamy GPS, Bluetooth, Wi-Fi. Ogólnemu działaniu nie można wiele zarzucić. No i mamy dobry stosunek cena-jakość. A do tego wszystkiego jeszcze oczywiście kilka dodatków systemowych, które właśnie Wam staram się pokazać. Więcej na ich temat oczywiście znajdziecie w recenzji tekstowej na tabletowo. Aczkolwiek jeżeli oglądaliście kilka moich poprzednich recenzji urządzeń, czy to Huawei'a, czy to Honora, doskonale wiecie, z czym się je nakładka Emotion, która jest nałożona na Androida, w tym przypadku 4.4.2 w produkcie Honora, czy też właśnie Huawei'a. Pamięć wewnętrzna, której jest niecałe 3,5 giga, nie pozwala nam na szarżowanie, więc jeżeli chcemy zainstalować jakąś wymagającą aplikację, to musimy usunąć wszystkie pozostałe. Tak też właśnie zrobiłam, no i za chwilę zainstaluję kilka gier i pokażę Wam, jak one działają w praktyce. Jeśli macie jakieś pytania, doskonale wiecie, gdzie mnie szukać, a ja tymczasem życzę Wam udanej niedzieli. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Raise up, little bitch.
Up on my pimp.